Prośba. Kaznodzieja Salomona. Pokolenie odchodzi i pokolenie przychodzi, ale ziemia trwa na wieki. Do Ciebie, Jahwe, wznoszę me oczy, Tyś naszym Bogiem, Ojcze nasz. Usłysz nas, Panie, na wysokościach, weź swą opiekę nas, swoje dzieci. Chroń nas od kataklizmów, globalnego ocieplenia, zachowaj od powodzi, wichrów, trzęsień ziemi, huraganów, wirów powietrznych. Rozlej miłość do Ciebie, Boże, i bliźnich w sercach ludzkości. Zlikwiduj wojny, zbrojenia, mory, nędzę, choroby, waśnie. Spuść obfite plony, urodzaje. Spraw, by dobra były sprawiedliwie dzielone. Nie zapominaj, Panie, o niepełnosprawnych, sierotach, osobach samotnie wychowujących dzieci. Podaj rękę uzależnionym, opuszczonym. Użycz nam pod dostatkiem wody pitnej, wyeliminuj, wyeliminuj terroryzm, morderstwa, nałogi, zboczenia seksualne. Otocz opieką życie człowieka od chwili poczęcia do naturalnej śmierci. Ześlij nam zdrowe, dobre potomstwo, podporę w starości. Obdarz nas długim, szczęśliwym życiem, daj nam sprawność fizyczną i umysłową w latach podeszłych. Chcemy Tobie, Jahwe, innym służyć swoją pracą, rozgłaszać sławne czyny Twoje, Boże, i Twoje miłosierdzie. Amen.